Siemaneczko, witajcie moi drodzy w kolejnym filmie. Niestety będzie dzisiaj troszeczkę pod słoneczko, bo tak mam właśnie ogródek skonstruowany. Jak widzicie, gar przede mną stoi, kociołek, ognisko już rozpalone i będziemy robić pyszną świeżonkę. Świeżonka, co to jest świeżonka? Świeżonka jest to świeże mięso świńskie, takie po świniobiciu zrobione, najlepiej właśnie w takim garze jakimś żeliwnym na kuchni, a najlepiej właśnie w kociołku zrobić coś takiego. Mam tutaj trochę mięsa, najlepiej jak będziecie sobie robić trochę tłustego, musi być słonina, ja słoniny nie właśnie będę trochę improwizował. Świeże mięso, no ja niestety takiego nie mam świeżego mięsa, już nie te czasy, że rodzice zabijali świnie gdzieś tam w Polsce na wsi. Dlatego trochę improwizuję, pojechałem do rzeźnika, kupiłem trochę świeżego mięsa. Nie jest już takie świeże, jak powinno być, ale tak jak mówię, będziemy improwizować. I zaczynamy zabawę dzisiaj z kociołkiem. Co potrzebujemy? Mam tutaj karkówki 1,5 kg, mam tutaj boczku kilogram takiego dosyć tłustego, taki właśnie wybierałem. I mam tutaj łopatki około 2 kg. Proporcje mogą się troszeczkę zmieniać. Oczywiście możecie dać troszeczkę inaczej, możecie dać kawałek schabu, możecie dać polędwiczkę i tak dalej, i tak dalej. Chodzi o to, aby było trochę tłuszczu. Tłuszczu musi być, bo to jest taka dosyć tłusta potrawa, to ma być smażone, nie duszone. Później będziemy to dusić, ale najpierw to mięso musi się ładnie wysmażyć. 3 wielkie cebule, 800 gram, mam nadzieję, że to widać, 800 gram wątróbki, którą dodamy na końcu. Ognisko pięknie płonie, zobaczcie. Czy słyszycie, jak te ptaki śpiewają? Jakieś pszczółki bzyczą. Jest fajnie, ciepło. Piękny majowy poranek. Zapraszam na film. A więc, moi drodzy, zobaczcie, gar pięknie umyty, wyczyszczony. Za wiele roboty nie miałem, gdyż dobrze go po prostu naoliwiłem, nasmarowałem tłuszczem. Pierwsze zaczynamy od boczku, jak wam mówiłem, mam taki boczek bardzo tłusty. Wrzucamy oczywiście do gara. Kroimy na taką kostkę 1,5 na 1,5, centymetr na centymetr. Chciałbym, aby ten boczek się dobrze wytopił. Proponuję dać również kawał słoniny.
Ale niestety nie znalazłem słoniny. Wiecie, jakie teraz są świnki hodowane. Tak jak hodowane, ciężko o to, aby zdobyć świnie od rzeźnika, nie od rzeźnika, tylko od rolnika. Kroimy w kosteczkę i stawiamy na ognisko. Moi drodzy, jak czekam sobie, aż ten tłuszczyk mi się ładnie wytopi. Kilka słów o tym, na przykład jakie drewno używać do palenia pod kociołkiem. Używajcie takiego, jakie używacie do wędzarni, czyli jabłoń, śliwa, wiśnia, czereśnia, dąb, brzoza może być. Chodzi o to, aby kociołek wasz był ładny na zewnątrz, aby się nie okopcił jakimś drewnem iglastym i tak dalej, i tak dalej. To jest bardzo ważne i zapach też jest inny potrawy. Jeśli trochę tego dymu wleci nam do gara, żeby ten dym był ładny, ładny miał zapach i tak dalej. Pięknie się pali. Lubię takie poranki. A więc zobaczcie, już zaczyna się to ładnie smażyć, skwierczyć, ale poczekamy, aż wytopi się trochę tłuszczu i będę dodawał po kolei mięso, bardzo powoli, tak aby się smażyło, a nie dusiło. W ogóle nie wiem, czy użyję całego mięsa, dlatego dokładne proporcje mięsa, kociołek mam 8-litrowy. Dokładne proporcje mięsa, jak i przypraw znajdziecie oczywiście w opisie tego filmu, a ja zabiorę się za pokrojenie cebuli, którą będę dawał na końcu, praktycznie na końcu, jak już mięso będzie prawie że gotowe. Aż będzie mięso posmażone, wtedy dopiero dodam cebulę, a w międzyczasie sobie ją pokroję. Mam tutaj miseczkę, do której sobie wrzucę pokrojoną cebulę. Wiecie co, cebula na takie dosyć średnie kawałki, nie będziemy się z nią bawić. Ona i tak będzie mięciutka.
Zobaczcie. Pięknie już to pachnie. Jak już całe mięso wyląduje w naszym garczku, w naszym kotle, dodam ziele angielskie oraz liść laurowy. Cebula pokrojona, mięso ładnie skwierczy, ten tłuszcz oczywiście ładnie skwierczy, a więc pora na pokrojenie mięsa. I wiecie co? Ja bardzo powoli będę dodawał to mięso. Tak niewiele. I będę czekał chwilę, aż się ładnie, aż w kotle zmieni kolor, gdyż jeśli dodam całe mięso od razu, to zacznie mi się to po prostu dusić, a nie smażyć. Mięsko się powoli smaży. I ja ukroiłem sobie, mam tutaj 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 ząbków czosnku, które przekroję tylko na pół. Ptaszki ładnie ćwierkają, mam nadzieję, że słyszycie. Zobaczcie, w ten sposób. I będę dodawał ten czosnek razem z cebulą, jak już mięso będzie prawie gotowe. I zobaczcie, jesteśmy na takim etapie, już całe mięso jest w opakowaniu. Całe mięso jest w kociołku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. A damy 10 liści laurowych. Mam również ziele angielskie. 15 kulek ziela angielskiego.
I teraz czekamy, aż to mięso prawie dojdzie i będzie dobre. Wtedy dodamy cebulę, czosnek, wątróbkę. Ja jeszcze sobie to ładnie przemieszam. Dodałem ostatnią partię mięsa. Można to teraz już porządnie wymieszać. Jak mięso będzie ładnie i już jasny miało kolor, wtedy nakryjemy, aby się poddusiło. Trochę część się mięsa w sumie wysmażyła, a część jeszcze nie. Super. Również, moi drodzy, na tym etapie możemy dodać owoce jałowca. 7 i jeszcze 5. Dobrze, damy do 15 kulek jałowca, który nada również naszej potrawie świetny smak i aromat. No i teraz musi nam się to pięknie podusić, wydusić, tak aby mięso było miękkie. Więc zobaczcie, tak to się wszystko ładnie dusi teraz. Trochę się narobiło tego sosu, takiego rosołu, więc gotuję to, duszę to bez przykrywki, tak aby trochę ten sos, ten rosół, tak jak wam mówiłem, odparował. I co? Pora teraz na cebulę oraz czosnek. Jak widzicie, sporo tego. I uwierzcie mi, że tak powinno właśnie być. Wiecie co, dałem całe mięso, które wam mówiłem i które będziecie mieć w opisie tego filmu. Jednak 8 litrów kociołek. Zobaczcie sami. Tu jeszcze pójdzie oczywiście wątróbka. Ta że cebula się zaraz też trochę skurczy i będzie super. Pokroję teraz wątróbkę. Dodam wątróbkę. Myślę, że jeszcze z pół godzinki i będziemy szamać. A więc zobaczcie, mam tu jeszcze kawał takiej wątróbki. Będę kroił to w kostkę.
Zobaczcie, taka 2 na 2, 3 na 3. Jak dodacie już wątróbkę, to proponuję tak z pół godzinki. Patrzcie, aby wątróbka Wam bardzo nie wyschła. Jak będziecie dłużej trzymać ją, to stanie ona się twarda. Chwileczkę podduszę tą cebulę, dodam wątróbkę i będę patrzył, aby wątróbka była mięciutka. Zestawiamy z ognia i będziemy próbować tej zacnej, w sumie ala świeżonki, bo tak jak Wam mówiłem, takie mamy czasy, że trudno o świeże, takie ciepłe jeszcze mięso. A więc zobaczcie, moi drodzy, płyny mi się trochę zredukowały i dodajemy ostatni składnik, czyli wątróbeczka. Mięsko już jest dosyć miękkie, ale jeszcze będzie miększe za chwilę, jak proszę ja Was, jeszcze z pół godziny się poddusi. I teraz czekamy dosłownie pół godzinki, nawet może nie. Będę sprawdzał, czy ta wątróbka już jest miękka. Jak da się ją przekroić łyżką, to zestawiamy. I oczywiście jeszcze za chwilę, za chwileczkę, za 10 minutek dodam sól oraz pieprz. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. I tak, mamy, co my tu mamy? Mamy ziele angielskie, mamy liść laurowy, mamy czosnek świeży, mamy jałowiec, brakuje oczywiście trochę soli i mam tutaj pieprz. Myślałem, że mam cały, chciałem rozetrzeć, ale niestety nie mam. I dodamy pieprzu takiego grubo mielonego. Oczywiście opcjonalnie, za chwilę będę jeszcze próbował. I jak to smakuje. Już zapachniało pieprzem. Wiecie co, ten pieprz jest bardzo aromatyczny.
I czekamy jeszcze teraz i sprawdzamy wątróbkę. Super. Oczywiście będę próbował za chwileczkę, aż te przyprawy troszeczkę się przeżą, sól się rozpuści. Jak coś to dodam opcjonalnie. Proponuję dodać pieprz i sól. I mówię Wam, że to w zupełności wystarczy. A więc, moi drodzy, uważam, że jedzonko już jest gotowe. Wątróbka miękka. Ja sobie nałożę i ściągamy z tego palnika, z tego ogniska. I jeszcze tego sosiwa trochę. Zobaczcie, tak się to pięknie prezentuje. Super. Próbujemy. A więc, moi drodzy, jak widzieliście, tak to się pięknie przedstawia. Wiecie co? To jest tak w 80%, 70% świeżonka, jaką jadłem z 30 lat temu, będąc pięknym i młodym, jak rodzice moi, pamiętam, zabijali w domu świnie, jak można było, bo teraz to już jest różnie. Pamiętajcie, aby nie trzymać długo wątróbki. Tak tutaj te smaki wszystkie się połączyły. Liść laurowy, ziele angielskie, jałowiec. Przepyszne. Sosik. Sosik jest naprawdę obłędny i to mięso mięciutkie. Rozpływa się w ustach. Ważne jest po prostu, aby nie dawać wszystkiego naraz, aby to dostało szybko swojej temperatury. Mięso zamyka się i będzie w środku pyszne i soczyste. Jest to opcja, no taka dosyć tłusta, więc ja za chwileczkę <clears throat> z moją rodzinką wybieram się na plażę, bo jest piękna pogoda i tam pogramy w piłę, może pokąpiemy się, jak woda będzie w miarę ciepła, chociaż moje dzieciaki już się kąpały, wariaty, nie? <laughs> <clears throat> Tak jak wam mówię, wątróbka mięciutka, nawet mogę powiedzieć, że chrupiąca. Ok. Ja nie będę przedłużał. Jak wam się filmik podoba, zostawcie łapkę, zasubskrybujcie kanał. Nie samym wędzeniem żyje człowiek. Wpadnijcie proszę na tą grupę na Facebooku. Przyprawy, jakich użyłem od firmy Jelux, WEDKARZ10, macie kod rabatowy na tymże sklepie internetowym. Cóż mogę powiedzieć? Widzimy się za tydzień. I jakiś pyszny kolejny film wpadnie. A może na ryby pojadę? Zobaczymy. Pozdrawiam, trzymajcie się i do kolejnego filmu. Heja.